Sprzedajesz w internecie i chcesz nieustannie rozwijać swój biznes? Dlatego działasz. Magazynujesz, wystawiasz, sprzedajesz, pakujesz, wysyłasz. Magazynujesz, wystawiasz, sprzedajesz. Sporo tego. A gdyby ktoś mógł przejąć od ciebie część zadań? Poznaj kompleksową usługę logistyczną One Fulfillment by Allegro. Działamy jak twój partner w rozwoju. Przekazując nam swój proces logistyczny, oddajesz go w dobre ręce. Bezpiecznie magazynujemy twój towar, a kiedy ktoś złoży zamówienie, pakujemy go i wysyłamy. Krótko mówiąc, robimy robotę. Tobie zostaje wystawiać i sprzedawać. Masz czas, żeby zwiększać asortyment i promować oferty, rozwijać się, zyskiwać. Twoi klienci oczekują wiele i dostają. Towar trafia do nich bardzo szybko, a my odpowiadamy na ich pytania związane z zamówieniami oraz obsługujemy zwroty. Ty zyskujesz więcej czasu na rozwój biznesu. Wysyłamy Twój towar w 24 godziny od zamówienia, a zadowoleni klienci kupują więcej. My magazynujemy, Ty wystawiasz i sprzedajesz. Klient kupuje. My pakujemy w ekologiczne opakowania i wysyłamy. To sprawnie działający mechanizm, w którym liczy się jedno – rozwój Twojego biznesu. Oto kompleksowa usługa logistyczna, dzięki której wzmocnisz swój biznes. One Fulfillment by Allegro.